Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Właśnie jadę samochodem taoria kropka p l. Oglądam piękne tereny tutaj naszego powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Obejrzałem przed chwileczką agroturystykę, w której może zorganizujemy jakieś, jakiś event w ramach Akademii Wiem, ale teraz taka prawda stuprocentowa, taka autentyczna porada, sugestia, podpowiedź. Otóż takie dobre pytanie, które dostałem od młodego człowieka na jednej ze stacji benzynowych. Zadałem pytanie, czy Państwo dalej handlujecie, czy macie w ofercie herbaty, te takie konopne herbaty yerba mate. No i oczywiście odpowiedź była moja, że tak. I niesamowitą rzecz powiedział, bardzo ważną właśnie, na którą chcę zwrócić uwagę, i to była świetna, znakomita podpowiedź. Otóż pytanie, które zadał ten młody człowiek, brzmiało: prawdą jest, że te herbaty działają jak energetyka, nawet lepiej, mocniej? Więc moja odpowiedź była absolutnie tak, bo faktycznie działają jak energetyk. Oczywiście formuła zaparzania troszkę inna, niektóre elementy działania są troszkę inne, ale i jedno, i drugie <coughs> doładowuje. <coughs> Przepraszam bardzo. I konsekwencje tego pytania absolutnie tak, tyle tylko, że dodałem, energetyk, ten tradycyjny w sklepie gdzieś tam, z reguły zabija nas, dodaje energii w taki sposób troszkę sztuczny, ale zabija nas, wykańcza wątrobę, wykańcza jelita, zakłóca energetykę, zanieczyszcza nasz organizm, a herbaty konopne, herbaty yerba mate, one dają to, że oczyszczają organizm, wzmacniają, doładowują, dają autentycznie kopa energetycznego i to jest niesamowite w tym wszystkim i chwała temu, że mają szansę wrócić te konopie włókniste, mam na myśli te konopie, które nie działają w sposób na, na psychikę w sposób zbyt aktywny, ale przecież zawierają sobie składniki C B D, te wszystkie em, związane z tym skrótem związki, które w sposób rewelacyjny dają power, ale również oczyszczają organizm, uruchamiają procesy zdrowieńcze, zapobiegają wielu chorobom, wręcz mają właściwości uzdrowieńcze. Więc tym bardziej z wielką przyjemnością i radością dzielę się informacją właśnie w związku z tym pytaniem, które dostałem od tego młodego człowieka. Czy prawdą jest, że działa to jak energetyka, nawet bardziej? Tak, podpowiadam jeszcze raz, absolutnie działa jeszcze bardziej, jeszcze skuteczniej. No i przede wszystkim nie zabija, a jakby pobudza do życia, daje życie, wydłuża nam życie i to mówię z pełną odpowiedzialnością jako człowiek, który ma już troszkę siwych włosów, troszkę doświadczeń i który w młodości dotknął konopi, tego, co wszędzie w naszych krajobrazach polskich było i potem raptem się okazało, że ktoś wpadł na pomysł na zachodzie i niezależnie od tego, że u nas był komunizm, tam był kapitalizm, zadbało się o to, aby mm, Zlikwidować możliwości korzystania z konopi, a przecież konopie to e, zdrowie, konopie to również ubrania, papier, e, to e, masa e, użyźniająca, prawda, i wiele innych rzeczy wspaniałych. Więc chwała, że to pomalutku wraca, że pomału pojawiają się również ubrania konopne. Osobiście pamiętam, miałem okazję nosić jako dziecię właśnie taki wspaniały, bardzo zdrowy, rewelacyjny strój. Więc jeszcze raz, na pytanie, czy te herbaty konopne, czy yerba mate mają te właściwości takie, takiego kopa jak energetyk, zdecydowanie lepszy kop, mocniejszy, bardziej długofalowy, dający nam życie, przedłużający, oczyszczający, przeciwchorobowy, wyzwalający w nas niesamowite moce, takie, które są autentycznie ujawniają się w organizmie. Zatem życzę pięknego, cudownego, wspaniałego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek tego odsłuchasz. Zdecydowanie podkreślam, prawda stuprocentowa i ta informacja o zdrowiu, mówię wyraźnie, konopie, tak, energetyza, energe, energatyz, o Boże, energa, energo, energotyza to energo, znakomite, pobudzające energię, cudowne, wspaniałe zioła. Cudowne. Pięknego, cudownego, wspaniałego dnia, nocy, wieczoru. Baw się dobrze. Szymon Spolankiewicz do Ciebie mówił, a informacje jakie i co w nich jest, znajdziesz na taoria kropka p l. Taoria kropka p l to jest sklep eko i bio Elżbiety i Szymona Spolankiewicz pod egidą Akademia Wiem Spółka z o o. Do, do miłego, baw się dobrze.